I kochani, dzisiaj będzie o spływach. Co zabrać na spływ kajakowy?
Pływajcie.
I co to jest najważniejsze?
Paluszki beskidzkie.
Oczywiście. I dobrze jest mieć takie worki, które w przypadku waszej wywrotki zabezpieczą telefony, ubrania, jedzenie, kanapki i wodę.
Inaczej niż w ludzkim życiu.
I takie najbardziej lubię wyprawy. No, o. A wiosło mam tu. O tu.
Ja też.
O tu.
I dupa.
I ono sobie leży. Radziu. Radziu. <laughs> I dopłynęliśmy. Spływy są różnego rodzaju. Albo możecie zacząć od miejsca startu i wtedy na mecie wiozą Was po samochód, albo odwrotnie. Jedziecie na metę samochodem i potem autem na start. Ta kombinacja jest trochę bardziej korzystna, bo nie trzeba czekać, aż Was zabiorą, tylko można sobie gdzieś tam samemu zdecydować, czy jeszcze zostajecie na jakimś grillowaniu, na ognisku, czy może już się zmywacie. My teraz wybraliśmy dwa razy wiosło. Bardzo fajna firma, naprawdę dobra ekipa i polecamy też ich kajaki.